Gość poranka.
Witam, Piotr Czaplicki. Rozpoczynamy program Gość Poranka. Przed drugim mikrofonem dyrektor Ciechanowskiego Ośrodka Edukacji Kulturalnej Studio, pani Nina Rykowska. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Zbliża się wiosna, coraz więcej słońca i to sprzyja aktywnościom wszelkiego rodzaju. Czego możemy się spodziewać w tym okresie w Ośrodku Edukacji Kulturalnej? Może zacznijmy od konkursów.
Ogłosiliśmy dwa konkursy na Palmę Wielkanocną i Pisankę Wielkanocną, bo to założenie wynikało z tego, że chcieliśmy kultywować tradycję świąt Wielkiej Nocy.
Czyli przygotowania do świąt wielkanocnych i kto najładniej potrafi zrobić taką palemkę i jakie są możliwości, jakie techniki można użyć.
Dokładnie. Wszystkie, bo jest, na Palmę Wielkanocną jest dowolna technika, z tym, że palma musi mieć co najmniej 3 metry wysokości czy długości. I tylko żeby była wykonana z bibułki, z tych wstążeczek tradycyjną techniką.
Tradycyjne techniki jak najbardziej i
Tak. A jajko wielkanocne to jest w ogóle dowolna technika.
zupełnie dowolna. Nie musi być 3-metrowe.
Zupełnie nie musi być 3-metrowe.
Nie.
Można wykonać je z ptasiego jajka, ze strusiego jajka i z kurzego jajka, z gęsiego jajka. No i zupełnie dowolne.
Zupełnie dowolnie.
Tylko że pracę należy oddać do ośrodka w terminie 28 marca do godziny 16 i muszą być te prace znaczy objęte metryczką, nie?
Mhm.
Czyli imię, nazwisko, oczywiście, klasa i oczywiście.
Oczywiście. Imię, nazwisko, kontakt i tak dalej. I wtedy jury się zbierze i wybierze najładniejsze palmy i pisanki.
No, dokładnie. Czy pan pracował w kulturze?
Nie, jeszcze nie, ale być może <laughs> kiedyś.
Aha.
A następnym wydarzeniem jest jarmark w Ciechanowie i tutaj jakieś szerzej informacje na ten temat.
To znaczy dzisiaj lub jutro na stronie <laughs> naszej, na naszej stronie ukażą się informacje odnośnie tego jarmarku,
Mhm.
bo to musi być regulamin napisany i mogą się zgłosić wszyscy. Wszyscy, bo nie możemy być niegrzeczni i powiedzieć, że panu to podziękujemy, czy pani podziękujemy. Oprócz balonów.
A, oczywiście.
<laughs>
I to będzie też związane z świętami Wielkiej Nocy.
Tak, jarmark wielkanocny odbywać się będzie 11 kwietnia.
Kwietnia, przed Wielkanocą i wtedy będzie można kupić koszyczki, palmy i może nawet te, które się tutaj najbardziej udane będzie można zakupić.
Mhm, dokładnie. Tak, palmy oczywiście, oczywiście.
Później spodziewamy się konkursu Gamma. To jest konkurs dla dzieci śpiewających.
Oczywiście z terenu miasta Ciechanowa dla wszystkich szkół. Konkurs jest otwarty, nie ma dzielenia takiego, że tyle i tyle osób.
<clears throat> No i
I na interpretację piosenki.
oczywiście, oczywiście, dowolna piosenka do wyboru.
Dowolna piosenka jest do wyboru. I czy otwarte będzie, to będzie gdzieś na otwartym terenie, czy u Państwa?
Nie, u nas.
U Państwa w samym kameralne przyjęcie, gdzie będzie można posłuchać najlepszej muzyki przez młode pokolenie wyśpiewanej.
Mhm. Kameralne przyjęcie. Dokładnie.
Później spodziewamy się w maju koncertu.
Tak, tylko trudno powiedzieć w tej chwili, gdzie ten koncert odbędzie się. Czy na placu Jana Pawła II, czy na Błoniach. A gwiazdą tego koncertu będzie Kobranocka.
Kobranocka. Świetnie, czyli to dobra muzyka do posłuchania w Ciechanowie.
Mhm.
Miejmy nadzieję, że na Błoniach wtedy więcej miejsca będzie.
No właśnie.
Potem od przedszkola do Opola 16 maja. Tu znowu dzieci śpiewają.
Tak, oczywiście, bo ze względu na to, na ilość zainteresowania dużego, musieliśmy podzielić na 1, 3, czyli nauczenie wczesnoszkolne i przedszkolne wycofaliśmy od juniora do przedszkola.
Rozumiem, rozumiem. Czyli osoby starsze już muszą tutaj wcześniej, 25 kwietnia raczej w gamie się zaprezentować.
Mhm.
I później spodziewamy się oczywiście wielkiego wydarzenia, czyli tego, na co dzieci czekają najbardziej, Dnia Dziecka. 31 maja, czyli o dzień wcześniej wyprzedzamy Dzień Dziecka.
Tak. Tak.
I tutaj zapraszają Państwo na jakieś zajęcia i tak dalej. Tak, czy to jest, czy w ogóle o zajęciach porozmawiajmy dla dzieci? Czy to jest tak, że na stałe w Państwa repertuarze są takie różne zajęcia plastyczne?
W tej chwili nie, ale są zajęcia taneczne, akrobatyczne, zumba, 40+, tak nazywaliśmy zajęcia, czyli korekta kręgosłupu i tak dalej.
Ach.
No i taniec towarzyski. No i to wszystko na razie.
I te zajęcia na co dzień odbywają się w ośrodku.
Tak, te zajęcia odbywają się na co dzień.
Świetnie, także wiemy już, znamy rozkład na cały marzec, nie tylko na marzec, ale na kwiecień i maj, więc zapraszamy serdecznie Państwa. Dzisiaj moim gościem była pani dyrektor Ośrodka Edukacji Kulturalnej Studio, pani Nina Rykowska. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję, ale może jeszcze byśmy powiedzieli o Dniach Ciechanowa.
I to już w następnej audycji. Zapraszamy do następnej audycji, w której będziemy rozmawiać o Dniach Ciechanowa już, już niebawem. Dziękuję serdecznie, Piotr Czaplicki. Do usłyszenia.
Do widzenia.